Witam wszystkich, dzisiaj pokażę Wam, jak hodować eresusa, a więc zaczynamy. Eresus to piękny pająk, który nadaje się na sam początek przygody z pająkami. Jest bardzo piękny i nawet prosty w hodowli, więc każdy może takiego eresusa sobie kupić. Ale zanim zaczniemy, przypomnę, że trwa nadal Q and A na moim kanale, czyli nadal możecie zadawać pytania, na które ja odpowiem na specjalnym filmie. Trochę się uzbierało, ale bym chciała jeszcze trochę uzbierać. I wystarczy dopisać do pytania Q and A i wtedy będzie wiadomo, że to do tego odcinka pytanie właśnie jest. A tu jest jeszcze mój straszyk. I przechodzimy teraz do tego, jak hodować eresusa. Jest dużo gatunków eresusów, może nie jakoś bardzo dużo, ale trochę ich jest. Niektóre występują w Europie, inne w Azji, jeszcze inne w Ameryce Południowej. Ten konkretnie to Eresus walckenaeri i on jest taki, ma najbardziej popularny ze wszystkich w hodowlach. I moja to jest samica. I jako ta, taka ciekawostka, samice są właśnie takie czarne, a samce mają czerwony odwłok i są dużo mniejsze. A więc pierwsze pytanie, czym karmić eresusa? No to odpowiedź jest prosta. Tak jak wszystkie pająki, owadami, które są dopasowane do jego wielkości. Wiemy już, czym takiego eresusa karmić, to teraz powiem Wam, jakie warunki trzeba utrzymać w pojemniku. Więc sam pojemnik to nic specjalnego. Po prostu wystarczy zwykły pojemnik bez niczego, z wentylacją. Może być nawet tej wielkości, wystarczy mu na długo. Oczywiście można zrobić mu również porządne terrarium, ale jednak wtedy może się zakopać i go nie będzie widać. Ja go kupiłam w tym pojemniku i w tym został. I one robią taką piękną pajęczynę. Następna rzecz, jaką eresus potrzebuje, to temperatura od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu stopni. Taka będzie najlepsza w dzień, w nocy może spać nawet do dwudziestu. A co do wilgotności, to całkowita suchość, wystarczy pokojowa wilgotność, czyli jakoś czterdzieści do pięćdziesięciu procent i absolutnie nic nie zwilżamy, bo to może mu tylko zaszkodzić, ponieważ wodę on pozyskuje z jedzenia. No to teraz może go nakarmię, żeby było ciekawiej. I nakarmiony.
No i tyle, wiem już tak naprawdę o nim wszystko. Co mogę jeszcze dodać? Mogę dodać jeszcze to, że nie poleca się ich naświetlać, ponieważ eresusy lubią ciemno, więc mój stoi na innej półce nieoświetlonej, ponieważ jakbym go na ledach postawiła, no to by sobie zbudował gniazdo, z którego by nigdy nie wychodził. Dlatego najlepiej go właśnie trzymać, jak jest ciemno. Nawet można go do szafy schować i bez problemu sobie poradzi. I jeszcze jedna ciekawostka. W Polsce też są eresusy, jeden gatunek, ale niestety jest pod ochroną, więc takiego ciężko znaleźć i też nie można hodować. Ale jak chcecie eresusa, no to wystarczy jechać na giełdę, czy zamówić przez internet i możecie hodować takiego lub innego eresusa, który jest egzotyczny. I mam jeszcze dwie wiadomości, dobrą i złą. Zła jest taka, że za tydzień w sobotę nie będzie filmu. Natomiast dobra jest taka, że nie, filmu nie będzie dlatego, że jadę na wakacje w bardzo porządne miejsce i z tego porządnego miejsca jakiś film na pewno będzie. Więc za tydzień filmu nie ma, ale za dwa tygodnie będzie taki nietypowy film. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. W dzisiejszym odcinku to tyle.